Szczęść Boże, witajcie w pierwszą niedzielę Adwentu. Dzisiaj czytamy Ewangelię według świętego Marka. Miejcie oczy szeroko otwarte, czuwajcie, gdyż nie wiecie, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Będzie podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzając sługom staranie o wszystko. Każdemu wyznaczył zajęcie, a stróżowi kazał czuwać. Dlatego czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, wieczorem, czy o północy, w czas piania kogutów, czy o wschodzie słońca, aby przychodząc nagle, nie zastał was śpiących. To wam mówię wszystkim, czuwajcie. Pan Jezus wykorzystuje różnego rodzaju opowiadania, które są znane Jego słuchaczom, a więc ludziom żyjącym Jemu współcześnie. I wielu nauczycieli żydowskich właśnie miało opowiadania, które były bardzo popularne w tamtym czasie, związanych właśnie z tym zostawianiem domu, kiedy Pan domu wyjeżdża, aby czuwać, aby ktoś ich nie zaskoczył, bo to bardziej, żeby tak zobrazować sobie, kiedy Pan wyjeżdża w długą podróż, wraca i sprawdza, czy żona była wierna, czy słudzy byli wierni. To właśnie o to chodzi. Jak to wyglądało w tej rzeczywistości? I to opowiadanie wykorzystuje Pan Jezus w kontekście właśnie oczekiwania na paruzję, czyli na koniec świata, czyli na nasze spotkanie z Bogiem twarzą w twarz po naszej śmierci. Więc co znaczy czuwać? Czuwać znaczy, że być gotowym. No dobra, ale kto będzie czuwał? Tylko osoba, która się czegoś spodziewa. Czyli inaczej. Jeżeli ja wierzę w życie wieczne, to wtedy moje czuwanie ma sens. Wtedy wiem, że Adwent mam poświęcić na to, żeby zmobilizować swoje serce, swoje życie do pewnej refleksji i zmiany swojego postępowania. Dlaczego? Bo wierzę w życie wieczne. Ale jeżeli nie wierzę albo oddalam to na później, to nie będę czuwał, no bo po co mi się męczyć, po co mam narzucać sobie zobowiązania, po co jeszcze kolejny trud w życiu, skoro to jest dla mnie tak bardzo odległe, nie na dzisiejsze czasy, nie dla mnie. Dlatego, aby czuwać, najpierw musimy sobie zadać pytanie, czy my wiemy, na co czekamy w tym czuwaniu. I to przyjdzie Pan o północy, o pierwszym pianiu koguta, to jest nocna podróż. A więc, że może nagle przyjść w sposób niespodziewany, bo w ciągu dnia umówmy się, że jesteśmy w miarę gotowi, ale tutaj noc wskazuje, że możemy być zaskoczeni. A skoro jutro nie jest zagwarantowane nikomu, a nie wiemy, kiedy to jutro nastąpi jako ostatni dzień mojego życia, to czuwanie ma być świadomością, że wiem, czego oczekuję. I tu jest kwestia mojej wiary w życie wieczne.